W krośnieńskim artKinie odbył się premierowy pokaz filmu „Ślusarz. Historia Józefa Cisowskiego”. Dokument powstał na zlecenie Muzeum Rzemiosła w Krośnie. Poświęcony jest wybitnemu rzemieślnikowi, właścicielowi krośnieńskiej fabryki pilników „Żbik”, a także założycielowi Muzeum Rzemiosła.
Pomysł na film narodził się już kilka lat wstecz. Zaczęliśmy naszą serię Majstersztyk, między innymi od Michała Mięsowicza, Stanisława Janika. Przedstawiamy poszczególnych rzemieślników krośnian, którzy przyczynili się do rozwoju naszego miasta, wielkich społeczników, działaczy, działaczy charytatywnych. I taką osobą też był pan Józef Cisowski. Już od dawna przygotowywaliśmy się do tego, żeby ten film powstał, żeby powstała seria publikacji o znakomitych rzemieślnikach.
Film oparty jest na wspomnieniach i archiwaliach. Dodatkowo jeden z epizodów życia bohatera został przedstawiony przy pomocy sceny fabularyzowanej. Wystąpili w niej aktorzy Rzeszowskiego Teatru imienia Wandy Siemaszkowej: Mateusz Mikoś, Michał Hołka i Paweł Gładyś. Zdjęcia były kręcone na początku września w Bratkówce koło Krosna.
Wybraliśmy to miejsce nie bez powodu, ponieważ właśnie tymi trasami Józef Cisowski ze swoim pomocnikiem, Młotem Mrozem, przewozili właśnie broń i granaty. Zdecydowaliśmy się rzeczywiście w tych okolicach, w których to się działo, sfabularyzować tą scenę. Dodatkowo ta okolica była dobrze nam pasowała pod plan zdjęciowy, nie było żadnych zabudowań, kabli, wiadomo, samochodów, drogi asfaltowej, więc idealnie się złożyło.
W roli ekspertek wystąpiły Elżbieta Cisowska, córka Józefa Cisowskiego, oraz Ewa Mańkowska, była dyrektor Muzeum Rzemiosła w Krośnie.
Pani Ewa Cisowska, czyli córka Józefa Cisowskiego, była taką skarbnicą wiedzy na temat swojego taty, dlatego pojawiają się wątki osobiste w tym filmie. Natomiast pani Ewa Mańkowska, była dyrektorka Muzeum Rzemiosła w Krośnie, również dała nam dużo informacji na ten temat, więc praca paradoksalnie nad tym scenariuszem była dość prosta.
Myślę, że tutaj każdy znajdzie coś w tym filmie dla siebie, odkryje to, czego nie wiedział o tym człowieku i o całej historii z nim związanej.
Film zrealizowano ze środków Wojewódzkiego Domu Kultury i Województwa Podkarpackiego w ramach programu Podkarpacka Kronika Filmowa. Dostępny jest na kanale YouTube Muzeum Rzemiosła w Krośnie.